Siemano, z tej strony Mateusz Roni Kowalski i witam Was w kolejnym odcinku. Słuchajcie, są już starter packi Premier League 2024. To jest Panini Adrenalyn XL. Mam dwa starter packi, które mi się udało zakupić w Empiku. Były tylko dwa. Mianowicie w starter packach mamy trzy saszetki z Premier League, jedną kartę limitowanej edycji oraz jednego Golden Ballera. Mam dwa zestawy. Mam nadzieję, że są różne Golden Ballery, a nie tylko jeden w danym zestawie, ale tak raczej powinno być, więc miejmy nadzieję, że trafię dwa różne, a nie będę miał od razu na starcie jakiś duplikat. Fajna sprawa, że w końcu się pojawiły albumy, będzie do czego wsadzić, bo zazwyczaj jest tak, że wkładam sobie karty do... Jeżeli wychodzą dedykowane albumy, to wkładam do tych dedykowanych. Jeżeli takich albumów nie ma, no to wtedy zakupuję już specjalne albumy, które mają boczne wkładanie, gdyż no jest dużo wygodniej i lepiej niż w tych standardowych. Dobrze, dzisiaj sobie otworzymy jeden starter pack i 5 saszetek, które tutaj mam. Zobaczymy, co nam poleci i czy będą jakieś karty ekskluzywne, że tak powiem. No to co, lecimy. Trzy saszetki są. Jak widać, mamy przewodnik po całej kolekcji. Najbardziej interesują mnie karty, najnowsze, nowe karty. O, mamy tu Fire and Ice. No i tutaj Golden Ballery, jest ich 8. Saka, Watkins, Eze, Gakpo, Haaland, Rashford, Isak i Bentancur. Oraz karta Invisible. Czy mamy tu jakieś informacje, co ile one występują? Tutaj nie ma, pewnie jest na saszetkach. Do tego możemy zdobyć jeszcze karty Excellent, czyli są karty limitowane edycje, mamy karty z autografami, mamy karty Legend oraz karty też limitowane, ale w wersji Excellent. Tutaj jest checklista. No dobra, nie będziemy przedłużać. Zabierzemy się zaraz za otwieranie. Tutaj jest właśnie karta, w której jest Golden Baller. Tu limitowana oraz coinsy. Możliwe, że je zużyję i zobaczę, jak gierka wygląda. Do tego jeszcze jest duża mata do gry. Tak to się prezentuje.
No i album. Wkładany, sprawdzimy standardowo od góry. No szkoda, preferuję te wkładane z bocznej strony. Dobrze, jest album, będziemy go uzupełniać na pewno dzisiaj. A teraz zabierzmy się za otwieranie. Karty limitowaną edycję i Golden Ballera zostawimy sobie na sam koniec. Zobaczymy, co nam tutaj poleci z tego. A teraz lecimy najpierw z zestawu startowego. Tak, tutaj jeszcze mamy, to czytałem już na którymś odcinku, Golden Ballery oraz Invisible występuje jedna karta na 50 saszetek. Kodzik. Mamy Playmakera, Jorginho, kartę Precision, McNeila i karty bazowe. Diop, o, Mudryk z Chelsea oraz Gabriel Martinelli i Zabrani. Druga saszetka zestawu startowego. Ultrasonic, Mudryk, proszę bardzo. Kolejna karta z Chelsea. Może Chelsea szybko skompletujemy. Line-up i karty basicowe. Callum Wilson oraz Onana z Evertonu. Ostatnia saszetka z zestawu startowego. Sarabia jako basic. Wissa. Line-up Liverpoolu. Line-up West Hamu. I proszę, dwie karty specjalne. Jest to Tarkowski z Colossus jako Colossus oraz o, pierwsza karta Fire Manuel Benson. Czyli karty zestawu startowego otworzyliśmy. Dropy tutaj, takie jak widzicie.
I lecimy z pięcioma saszetkami, które po prostu wyciągnąłem z boksa w Empiku. Może była dobra ręka i udało się wyciągnąć. Jedna karta specjalna. Line-up Krystalu, David Raya, Højbjerg, Ben Godfrey z Evertonu oraz Alex Moreno z Aston Villa. I kartą ekskluzywną jest Ultrasonic z Aston Villa. Saszetka numer 2. Thiago Silva, Chelsea. Solly March jako basic. Campbell z Luton. Z Fulhamu mamy Leno. I z Manchesteru City jest top keeper Ederson. Do tego mamy herb Brighton. Saszetka numer 3. Właśnie te karty, kurczę, nie wiem, jak je dokładnie pokazywać, bo tu są karty specjalne. Lecimy. Line-up Wolverhampton. Kolejny line-up Evertonu. Antony jako basic. Mangala. Kodzik na bok. I kolejną kartą Fire jest Matheus Nunes z Wolverhampton oraz karta Ice Thiago Silva z Chelsea. Przedostatnia saszetka w tym odcinku. Mamy Arial, Ace'a, Pinoka, Powerhouse'a, Lewis Dunk. Proszę bardzo, i mamy kartę Limited Edition Sona z Tottenhamu. Pięknie, pierwsza karta limitowana, udało się trafić ją w saszetce. Super.
Do tego Mitrowicz z Fulhamu i Lockyer z Luton oraz Kehrer z West Hamu jako karta Basic. No to co, lecimy z ostatnią saszetką. Mamy już jakiś drop, jest karta limitowana. Mamy parę kart z Chelsea. To... No nie! No nie! Zobaczcie, zobaczcie. Będzie Golden Baller. Będzie Golden Baller i teraz pytanie, bo miałem sobie robić serię shortsów w poszukiwaniu właśnie Haalanda. Czy będzie to Haaland? Zobaczymy. Złota karta. Saka z Arsenalu. Nie jest to Haaland, ale super. Mamy pierwszego Golden Ballera. W ogóle te karty, ogólnie ta karta jest dosyć taka giętka. Jest to numer 1, jeżeli dobrze tutaj widzę. Super. Cała złota. Pierwsza karta Golden Baller od razu w pierwszym odcinku. No to już wiem, że paczki udało się wybrać super. Callum Wilson jako kolejna karta specjalna, jest to Hotshot. Do tego Harry Maguire, Andersen, Ouattara oraz Osula z Sheffield. Podsumowując, bardzo dobre trafy. Zestaw startowy dał nam tutaj kartę Colosseus, jedną kartę Fire, Precision, więc tutaj na pewno nie było źle, a natomiast 5 saszetek, które sobie wylosowałem w Empiku, no to fajna sprawa, bo trafiłem idealnie w Golden Ballera i w kartę limitowaną, więc no jak na pierwszy odcinek karta limitowana i Golden Baller super. Ale jeszcze odcinka nie kończymy, ponieważ mamy kartę limitowaną, która była w zestawie startowym oraz jeszcze jeden Golden Baller. Więc zaczniemy od karty limitowanej. Będzie to zawodnik, pomocnik z Brentford. Jest nim Mathias Jensen oraz karta Golden Baller. No i kogo tu mamy? Byle nie Saka. Super! Mamy Rashforda, numerek 7, dwa różne Golden Ballery. Kolekcja zapowiada się ciekawie i pierwszy odcinek również jest, że tak powiem, świetny jak na start. Dzięki za obecność, zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, dzwoneczek, żeby przychodziły Wam powiadomienia do następnych odcinków. No i co, zapraszam do komentowania. Na razie, cześć!